Czy wiedziałeś, że w twojej kuchni może znajdować się ukryty wróg, którego spożywasz prawie każdego dnia, wierząc, że jest nieszkodliwy? Nie zdając sobie z tego sprawy, ten produkt powoli uszkadza dwa z najważniejszych i najbardziej pracowitych organów twojego ciała. Jestem lekarzem specjalistą nefrologii i przez lata mojej praktyki byłem świadkiem, jak ta codzienna trucizna pogarsza stan nerek u wielu osób, zwłaszcza dorosłych, którzy szukają pomocy dopiero wtedy, gdy szkody są już trudne do odwrócenia. Dziś chcę mówić do ciebie jasno i prosto, tak jakbyśmy rozmawiali twarzą w twarz. Moim celem jest pokazać ci, jaka substancja, bez twojego podejrzenia, zatruwa twoje nerki. Co najbardziej alarmujące, być może spożyłeś ją już dzisiaj. Zostań ze mną, aby dowiedzieć się, o co chodzi, jak wpływa na twój organizm i przede wszystkim, jak możesz się chronić, zanim będzie za późno. Witam cię i dziękuję, że poświęcasz kilka minut, aby zadbać o to, co mamy najcenniejsze – zdrowie. Jako lekarz specjalizujący się w chorobach nerek, moja praca nie polega jedynie na leczeniu chorób. Moją prawdziwą misją jest zapobieganie temu, aby w ogóle się pojawiły. Jednym z najtrudniejszych aspektów mojego zawodu jest patrzenie na pełnych życia ludzi, którzy nagle muszą zmierzyć się z uszkodzeniem nerek. Uszkodzeniem, któremu można było zapobiec. Nerki to cisi bohaterowie ludzkiego ciała. Są jak nowoczesna stacja oczyszczania wody, pracująca nieustannie, dzień i noc. Ich zadaniem jest filtrowanie krwi, usuwanie toksyn, produktów przemiany materii i nadmiaru płynów. Ale na tym ich praca się nie kończy. Regulują także ciśnienie krwi, uczestniczą w produkcji czerwonych krwinek, aby zapobiec anemii, oraz pomagają utrzymać kości w dobrej kondycji. Krótko mówiąc, podtrzymują równowagę całego organizmu. Problem pojawia się wtedy, gdy ten system zaczyna się pogarszać. Nie ma wyraźnych sygnałów, alarmów ani intensywnego bólu, który ostrzegłby o niebezpieczeństwie. Przewlekła choroba nerek rozwija się powoli, niemal niezauważalnie, a kiedy pojawią się objawy, obrzęki kostek, ciągłe zmęczenie, skurcze, uszkodzenia mogą być już poważne lub nawet nieodwracalne. Wielu starszych pacjentów, których przyjmuję w gabinecie, przychodzi pełnych strachu i zamieszania, stając w obliczu dializ lub możliwości przeszczepu. Pytanie, które słyszę najczęściej, brzmi: dlaczego wcześniej tego nie zauważyłem, doktorze? Odpowiedź boli, ponieważ nikt nie wyjaśnił im jasno, że pewne codzienne nawyki i produkty niszczyły ich nerki bez ich wiedzy.
Dlatego tu jestem. Wierzę głęboko, że wiedza ratuje życie. Dziś chcę przekazać Ci tę wiedzę, abyś mógł przejąć kontrolę nad swoim zdrowiem. W trakcie tego materiału pokażę Ci najgroźniejszych, ukrytych wrogów Twoich nerek. Od tych najpowszechniejszych po ten, który uważam za najbardziej niebezpieczny ze wszystkich. To, co odkryjesz, może całkowicie zmienić sposób, w jaki dbasz o swoje ciało i swoje życie. Zanim poznasz głównych wrogów Twoich nerek, musisz zrozumieć, dlaczego z upływem czasu nasz organizm staje się bardziej podatny na takie ciche uszkodzenia. Starzenie się całkowicie zmienia zasady gry. Tak jak tracimy ostrość widzenia lub siwieją nam włosy, tak samo starzeją się nerki. Ich zdolność filtrowania, to co w medycynie nazywa się wskaźnikiem filtracji kłębuszkowej, stopniowo zmniejsza się wraz z wiekiem. To jak silnik samochodu, który przejechał tysiące kilometrów. Nadal działa, ale nie ma już dawnej mocy. A teraz wyobraź sobie, że do tego zmęczonego silnika wlewasz paliwo najgorszej jakości i dodatkowo zmuszasz go codziennie wspinać się pod górę. Co by się stało? Dokładnie, zużyłby się dużo szybciej. I to właśnie wielu z nas nieświadomie robi swoim nerkom przez dziesięciolecia. Przez pięćdziesiąt, sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt lat narażamy je na nawyki i substancje, które w młodości wydawały się nieszkodliwe, ale z czasem zostawiają małe, niewidoczne blizny. Te blizny się kumulują, a kiedy jest ich za dużo, system zaczyna się psuć. Dochodzi do tego jeszcze jeden czynnik. Wraz z wiekiem rośnie ryzyko nadciśnienia lub cukrzycy typu dwa, dwóch głównych przyczyn przewlekłej choroby nerek na całym świecie. Obie działają jak młoty, które bez przerwy uderzają w strukturę nerki, powoli ją osłabiając. Dlatego wszystko, co sprzyja pojawieniu się lub nasileniu tych chorób, jest w rzeczywistości bezpośrednim atakiem na twoje zdrowie nerek. Dziś pokażę Ci, kim są ci ukryci wrogowie. Przygotowałem listę czterech najbardziej powszechnych i szkodliwych trucizn dla nerek. Zaczniemy od jednej, której się nie je ani nie pije, ale może być równie niszcząca. W miarę postępów dojdziemy do tej najgroźniejszej, wilka w owczej skórze. Zacznijmy od trucizny numer cztery. Siedzący tryb życia, stojącej wody, która dusi twoje nerki. Ten pierwszy wróg może wydawać się nieszkodliwy, ponieważ nie jest to coś, co jesz lub pijesz, lecz coś, czego nie robisz. Ruch. Spędzanie wielu godzin przed telewizorem, komputerem lub telefonem zmniejsza witalność twojego układu krążenia. Możesz zapytać, co ma wspólnego brak aktywności z nerkami?
W rzeczywistości wszystko. Nerki potrzebują stałego i silnego przepływu krwi, aby prawidłowo funkcjonować. Wyobraź sobie rwącą rzekę. Woda płynie z siłą, zabiera odpady i pozostaje czysta. Teraz wyobraź sobie stojącą kałużę. Woda się brudzi, zbiera się muł i wszystko staje się toksyczne. Tak działa twoje ciało. Kiedy się ruszasz, serce pompuje krew z większą energią, a ona dociera z siłą do milionów filtrów tworzących twoje nerki. Ten mocny przepływ umożliwia im skuteczne oczyszczanie organizmu. Ale kiedy spędzasz zbyt dużo czasu siedząc, krew staje się powolna i ciężka, jak woda w kałuży. Ten zastój tworzy idealne środowisko dla najgorszych wrogów nerek. Dlatego ruch każdego dnia może decydować o tym, czy twoje nerki pozostaną silne, czy też będą narażone na ryzyko, nawet bez twojej świadomości. Brak ruchu nie tylko wpływa na krążenie, ale także wywołuje szereg problemów, które bezpośrednio uszkadzają twoje nerki. Siedzący tryb życia jest ściśle związany z otyłością, nadciśnieniem oraz cukrzycą typu drugiego. Kiedy pozostajesz długo nieaktywny, twoje ciało przestaje prawidłowo wykorzystywać glukozę, co prowadzi do insulinooporności, a z czasem może rozwinąć się cukrzyca. Dodatkowo brak ruchu sprzyja przybieraniu na wadze, co zmusza serce do cięższej pracy i podnosi ciśnienie krwi. Każdy dodatkowy kilogram oznacza większe obciążenie dla nerek, które muszą filtrować większą ilość krwi i znosić wyższe ciśnienie, niż są w stanie wytrzymać. Dobra wiadomość jest taka, że rozwiązanie jest w zasięgu każdego i nie wymaga zostania sportowcem. Pierwszy krok to przerwanie długich okresów bez ruchu. Jeśli spędzasz wiele godzin siedząc, po prostu wstawaj co jakiś czas. Możesz ustawić alarm w telefonie co godzinę, aby przypominał ci o wstaniu, krótkim spacerze, rozciąganiu się lub pójściu po szklankę wody. Ten prosty gest już pomaga pobudzić krążenie i dać ciału oddech. Kolejny krok to wprowadzenie codziennych spacerów. Nie musisz pokonywać dużych dystansów ani biegać maratonów. Wystarczy dziesięć minut dziennie, aby zacząć. W kolejnym tygodniu możesz stopniowo wydłużać czas. Najważniejsza jest nie intensywność, lecz regularność. Spacerowanie to jeden z najbardziej kompletnych ćwiczeń. Wzmacnia serce, pomaga kontrolować poziom cukru, poprawia gęstość kości i zapewnia zdrowy przepływ krwi do nerek.
Jeśli masz trudności z poruszaniem się, nie martw się. Istnieją proste ćwiczenia, które możesz wykonywać na siedząco. Unoszenie nóg, krążenie stopami, poruszanie ramionami czy delikatne rozciąganie. Każdy ruch ma znaczenie. Zapamiętaj to zdanie. Każdy ruch jest lepszy niż żaden. Każdy krok jest jak strumień czystej wody, który ożywia twoje nerki i utrzymuje je w dobrej kondycji. Przejdźmy teraz do trucizny numer trzy. Oszukańczych tabletek przeciwbólowych, które wydają się nieszkodliwe. Ten wróg ukrywa się na widoku prawie w każdym domu. To te pigułki, które bierzemy bez zastanowienia, kiedy pojawia się ból głowy, ból mięśni lub stan zapalny. Mam na myśli niesteroidowe leki przeciwzapalne, znane jako N L P Z, między innymi ibuprofen, naproksen czy diklofenak. Miliony ludzi stosują je regularnie, wierząc, że skoro są dostępne bez recepty, nie stanowią zagrożenia. I tu właśnie tkwi błąd. Chociaż są skuteczne w łagodzeniu bólu, ich częste stosowanie lub przyjmowanie w dużych dawkach może być niezwykle szkodliwe dla nerek, zwłaszcza u osób starszych. Już wyjaśniam dlaczego. Nerki potrzebują stałego przepływu krwi, aby prawidłowo funkcjonować. W procesie tym uczestniczą substancje zwane prostaglandynami, które utrzymują otwarte drobne tętnice doprowadzające krew do nerek. Leki przeciwzapalne blokują produkcję prostaglandyn, aby złagodzić ból, ale nie rozróżniają tych, które powodują stan zapalny, od tych, które chronią nerki. W efekcie naczynia krwionośne w nerkach zwężają się, przepływ krwi spada, a do tkanek dociera mniej tlenu. To tak, jakby nadepnąć na wąż ogrodowy, którym podlewasz roślinę. Prędzej czy później zacznie więdnąć. To samo dzieje się z twoimi nerkami, gdy nadużywasz tych pozornie nieszkodliwych leków. Kiedy zmniejsza się przepływ krwi do nerek, następuje coś podobnego do rośliny, która nie otrzymuje wody. Zaczyna powoli wysychać. Takie właśnie szkody powodują leki przeciwzapalne, gdy używa się ich bez kontroli. Najgroźniejsze jest to, że ten proces jest cichy. Codzienne przyjmowanie tabletek na przewlekłe bóle, takie jak bóle pleców czy bóle związane z artretyzmem, jest jak ciągłe nadeptywanie i puszczanie węża. Przepływ jest przerywany raz po raz, aż filtry nerek się uszkodzą, powstaną blizny i przestaną działać. To proces powolny i bezobjawowy, który staje się widoczny dopiero wtedy, gdy szkody są już bardzo zaawansowane. Wtedy pojawia się pytanie, czy mamy po prostu znosić ból? Oczywiście, że nie. Jakość życia jest fundamentalna, ale klucz tkwi w mądrym i ostrożnym działaniu.
Pierwszy krok to nigdy nie zażywać leków przeciwzapalnych przez dłuższy czas bez konsultacji z lekarzem. Jeśli ból utrzymuje się dłużej niż kilka dni, właściwą drogą nie jest dalsze branie tabletek, lecz znalezienie przyczyny. Nie chodzi o wyciszenie alarmu, lecz o znalezienie źródła problemu. Drugi krok to pełna szczerość wobec lekarza. Informuj o wszystkim, co przyjmujesz, nawet o produktach naturalnych, witaminach czy lekach dostępnych bez recepty, ponieważ wiele preparatów na przeziębienie czy bezsenność zawiera ukryte przeciwzapalne substancje, które mogą uszkadzać nerki. Po trzecie, istnieją bezpieczniejsze alternatywy na bóle okazjonalne. Paracetamol, acetaminofen w odpowiednich dawkach zazwyczaj jest mniej szkodliwy dla nerek. Możesz także korzystać z fizjoterapii, ciepłych i zimnych okładów, rozciągania lub delikatnych ćwiczeń, które mogą złagodzić ból bez konieczności sięgania po leki. Złota zasada jest prosta. Niesteroidowe leki przeciwzapalne to silne leki. Pomocne, jeśli stosuje się je okazjonalnie, ale niebezpieczne, gdy stają się codziennym nawykiem bez kontroli lekarza. Uzależnienie od nich to jak gra w rosyjską ruletkę ze zdrowiem twoich nerek. Teraz przejdźmy do trucizny numer dwa. Sól. Niewidzialny wróg twojego jedzenia. To z pewnością jedna z najbardziej niedocenianych i podstępnych substancji. Jest obecna niemal w każdej kuchni na świecie, a chociaż wielu uważa, że problemem jest solniczka, rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. Prawdziwy nadmiar sodu pochodzi z żywności przetworzonej. Ponad siedemdziesiąt pięć procent sodu, który spożywamy, nie pochodzi z soli, którą dodajemy do potraw, lecz z produktów przemysłowych – pieczywa, wędlin, serów, zup instant, sosów, konserw, dań mrożonych i praktycznie wszystkiego, co jest zapakowane. Przemysł spożywczy używa sodu nie tylko po to, aby poprawić smak, ale również aby przedłużyć trwałość produktów. Chociaż organizm potrzebuje niewielkiej ilości sodu, aby prawidłowo funkcjonować, jego nadmiar zaburza wewnętrzną równowagę. Aby to skompensować, ciało zatrzymuje wodę, zwiększa pragnienie i zmusza nerki do zatrzymywania płynów zamiast ich usuwania. Ten ciągły wysiłek przeciąża system filtracji, co z czasem może prowadzić do nadciśnienia i uszkodzenia nerek. Sól jest wrogiem działającym w ciszy. Poprawia smak potraw, ale w nadmiarze zamienia je w zagrożenie dla zdrowia. Gdy organizm zatrzymuje zbyt dużo soli, objętość krwi w tętnicach wzrasta, co powoduje niebezpieczny wzrost ciśnienia.
Tak pojawia się nadciśnienie tętnicze, jedna z głównych przyczyn uszkodzenia nerek. Nerki są zbudowane z sieci drobnych naczyń włosowatych, które działają jak filtry, ale wysokie ciśnienie stopniowo je niszczy. To tak, jakby próbować wyczyścić delikatną tkaninę za pomocą węża strażackiego. Efekt jest katastrofalny. Dzień po dniu nadmierne ciśnienie pozostawia blizny na tkankach aż do momentu, gdy nerki tracą zdolność filtrowania. Aby temu zapobiec, trzeba świadomie podchodzić do odżywiania. Ochrona nerek nie polega na jedzeniu bez smaku, lecz na jedzeniu mądrze. Pierwszym krokiem jest nauczenie się czytania etykiet produktów. Zawsze szukaj zawartości sodu, ponieważ wiele produktów pozornie nieszkodliwych, takich jak ciastka czy płatki śniadaniowe, ukrywa go w ogromnych ilościach. Najlepiej nie przekraczać dwóch tysięcy do dwóch tysięcy trzystu miligramów dziennie. Jeśli występuje nadciśnienie, zaleca się ograniczenie do tysiąca pięciuset. Inną kluczową strategią jest gotowanie w domu, gdzie to ty kontrolujesz, co jesz. Wykorzystuj siłę naturalnych ziół i przypraw, aby wzbogacić smak potraw bez dodawania soli. Czosnek, cebula, oregano, rozmaryn, kurkuma, kumin czy papryka są doskonałymi sprzymierzeńcami. Cytryna i ocet również nadają świeżości bez grama sodu. Nawet tak prosty gest jak opłukanie warzyw z puszki pod bieżącą wodą pomaga pozbyć się dużej części dodanej soli. W krótkim czasie twoje kubki smakowe przyzwyczają się, a ty na nowo odkryjesz prawdziwy smak jedzenia. Jednak najgroźniejszym wrogiem nie jest sól ani środki przeciwbólowe, lecz cukier i rafinowana mąka. Słodki, lecz destrukcyjny duet. Ta para, obecna w niemal wszystkich produktach przetworzonych, od napojów gazowanych i deserów po białe pieczywo i makarony, odpowiada za dużą część przypadków cukrzycy, głównej przyczyny niewydolności nerek na świecie. Problem polega na tym, że organizm szybko zamienia rafinowaną mąkę w cukier, wywołując zaburzenia metaboliczne, które uszkadzają naczynia krwionośne i filtry nerkowe. Cukier nie atakuje w jeden sposób. Działa z różnych stron, wywołuje stan zapalny, osłabia organizm i zmusza go do nadmiernego wysiłku. Dlatego ograniczenie jego spożycia nie tylko chroni nerki, ale też poprawia poziom energii, krążenie i ogólny stan zdrowia. Każdy wybór ma znaczenie. Im bardziej naturalna i zrównoważona dieta, tym dłużej nerki mogą wykonywać swoją cichą, lecz życiowo ważną pracę.
Nadmierne spożycie cukru i rafinowanej mąki wywołuje w organizmie szereg poważnych uszkodzeń, szczególnie w nerkach. Jednym z pierwszych efektów jest rozwój cukrzycy typu drugiego, która jest główną przyczyną niewydolności nerek na świecie. Za każdym razem, gdy spożywamy takie produkty, poziom glukozy we krwi wzrasta jak niekontrolowana fala. Trzustka, próbując przywrócić równowagę, uwalnia duże ilości insuliny. Jednak z czasem komórki przestają na nią reagować. Cukier gromadzi się we krwi, a organizm popada w przewlekłą hiperglikemię. Kiedy to następuje, filtry nerkowe zaczynają się niszczyć, dosłownie karmelizują się, tracą elastyczność i ulegają zniszczeniu. Proces ten nazywa się nefropatią cukrzycową i jest jedną z najszybszych dróg prowadzących do dializy. Ale na tym się nie kończy. Cukier przyczynia się także do rozwoju nadciśnienia tętniczego. Przez długi czas sądzono, że za wzrost ciśnienia odpowiada tylko sól, lecz dziś wiemy, że nadmiar cukru może być tak samo, a nawet bardziej szkodliwy. Dieta bogata w cukry podnosi ciśnienie krwi, więc nawet jeśli kontrolujesz sól, cukier nadal w cichy sposób uszkadza nerki. Do tego dochodzi przewlekły stan zapalny. Cukier działa jak stała iskra podtrzymująca wewnętrzny ogień, uszkadzając naczynia krwionośne w całym organizmie, w tym te, które odżywiają nerki. Ten długotrwały stan zapalny osłabia tętnice, zmniejsza ich elastyczność i utrudnia prawidłową filtrację. Czwartym polem ataku jest magazynowanie tłuszczu. Nadmiar cukru, którego organizm nie wykorzystuje, przekształca się w tłuszcz i odkłada w tkankach. Z czasem prowadzi to do przyrostu masy ciała, otyłości, a często także do stłuszczenia wątroby. To ostatnie zaburzenie wpływa na metabolizm i dodatkowo przeciąża nerki, zmuszając je do jeszcze cięższej pracy. Wszystkie te procesy, cukrzyca, nadciśnienie, stan zapalny i otyłość, tworzą błędne koło, które stopniowo niszczy nerki. Aby je przerwać, trzeba świadomie ograniczyć spożycie cukru i rafinowanej mąki oraz wybierać bardziej naturalną i zrównoważoną dietę. Tylko wtedy można chronić nerki i zachować równowagę organizmu. Jak widzisz, cukier i rafinowana mąka atakują z każdej strony, dlatego nazywam je trucizną numer jeden. Dobrą wiadomością jest to, że możesz odzyskać kontrolę. Wszystko zaczyna się od wiedzy i świadomych decyzji, krok po kroku.
Po pierwsze, zrozum, że cukier ma wiele nazw. Syrop glukozowo-fruktozowy, dekstroza, sacharoza, maltoza i inne. Wszystkie są tą samą trucizną pod inną nazwą. Po drugie, usuń najbardziej oczywiste źródła. Słodzone napoje, napoje gazowane, soki przemysłowe, mrożone herbaty to praktycznie płynny cukier. Jedna puszka może zawierać ponad dziesięć łyżeczek. Zamień je na wodę, wodę gazowaną z cytryną lub niesłodzone napary. Ta prosta zmiana może odmienić twoje zdrowie. Po trzecie, nie ufaj produktom o niskiej zawartości tłuszczu. Przemysł spożywczy często usuwa tłuszcz, ale dodaje cukier, aby poprawić smak. Wybieraj naturalne wersje produktów, na przykład jogurt naturalny ze świeżymi owocami, zamiast jogurtów smakowych. Po czwarte, zamień białą mąkę na produkty pełnoziarniste. Pieczywo, ryż, owies czy makaron pełnoziarnisty. Zawarty w nich błonnik pomaga regulować wchłanianie cukru i utrzymuje stabilny poziom glukozy we krwi. Wróć w końcu do tego, co esencjalne, do prawdziwego jedzenia. Owoce, warzywa, rośliny strączkowe, mięso, ryby, jajka i orzechy. Kiedy opierasz swoją dietę na naturalnych produktach, cukier i rafinowane mąki znikają niemal całkowicie same. Zerwanie łańcuchów cukru jest jednym z najpotężniejszych aktów miłości wobec twoich nerek. Przeszliśmy razem ważną drogę. Dziś demaskujemy cztery ciche trucizny, które zagrażają zdrowiu twoich nerek. jeden. Siedzący tryb życia, który zatrzymuje krążenie. Druga. Leki przeciwbólowe z grupy N L P Z, które mogą dusić twoje nerki. Trzeci. Ukryta sól, która podnosi ciśnienie krwi. Cztery. Cukier i rafinowane mąki, które dokonują totalnego ataku na twój organizm. Możesz czuć się teraz przytłoczony, ale celem nie jest straszenie, lecz dodanie ci siły. Prawda, nawet jeśli boli, jest najpotężniejszym narzędziem do zmiany twojego losu. Choroba nerek nie jest nieunikniona. Każda z tych trucizn znajduje się pod twoją kontrolą. To ty decydujesz, czy wstaniesz z krzesła. To ty decydujesz, czy skonsultujesz się z lekarzem. To ty decydujesz, czy przeczytasz etykietę przed zakupem. To ty decydujesz, czy wybierzesz wodę zamiast napoju gazowanego. Nie chodzi o to, aby zrobić wszystko naraz. Chodzi o to, by zrobić dziś jeden mały krok, a jutro kolejny. Każda zmiana, choćby drobna, jest zwycięstwem. Każdy spacer, każdy domowy posiłek, każda szklanka wody to kolejna cegła w murze ochronnym twoich nerek. Masz moc, by zmienić swoją historię zdrowia.
Jeśli ta wiadomość otworzyła Ci oczy lub skłoniła do refleksji, podziel się nią. Wyślij ją swoim dzieciom, partnerowi lub znajomym. Informacja, która ratuje życie, powinna krążyć. A jeśli chcesz dalej otrzymywać praktyczne i jasne wskazówki dotyczące dbania o zdrowie, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Teraz chcę usłyszeć Ciebie. Co najbardziej Cię zaskoczyło w tym, czego dziś się dowiedziałeś? Jaki nawyk zamierzasz zmienić od teraz? Przeczytam Twoje komentarze i odpowiem, aby dalej wspierać tę społeczność. Dziękuję, że mi towarzyszysz i że poświęcasz czas temu, co najważniejsze – swojemu zdrowiu. Pamiętaj, Twoje nerki pracują bez przerwy dla Ciebie, każdą sekundę. Odwzajemnij im to świadomym wyborem. Z całego serca życzę Ci długiego, zdrowego i pełnego energii życia. Dbaj o swoje nerki. Dbaj o swoje życie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.